Ojciec Pio, jeden z najbardziej czczonych świętych XX wieku, jest znany ze swojej głębokiej duchowości, miłosierdzia i zdolności do czynienia cudów. Urodzony w Pietrelcinie we Włoszech w 1887 roku, Francesco Forgione, później znany jako Ojciec Pio, poświęcił swoje życie służbie Bogu i dobru innych. Jego życie było znaczone przez nadzwyczajne wydarzenia, w tym stygmaty Chrystusa, które nosił przez ponad 50 lat. Ojciec Pio jest postacią, która przekracza granice czasu, a jego słowa i nauki nadal odzywają się głęboko i są aktualne w dzisiejszym świecie. Ten tekst bada 5 rzeczy, które Ojciec Pio mógłby powiedzieć o współczesnym świecie, poruszając tematy takie jak wiara, miłość, cierpienie, technologia i nadzieja. Rozwinięcie. Pierwsze o wierze. Ojciec Pio zawsze podkreślał znaczenie wiary w Boga. W świecie, w którym sekularyzacja i materializm wydają się dominować, przypominałby nam o konieczności utrzymania głębokiej łączności duchowej. Wiara jest podstawą wszystkiego, mógłby powiedzieć. Bez wiary jesteśmy zagubieni w morzu niepewności i rozpaczy. Wiara daje nam siłę, aby stawiać czoła trudnościom życia i prowadzi nas w kierunku prawdy i pokoju. W świecie, w którym nauka i technologia szybko postępują, wiara może wydawać się nie na miejscu. Jednak Ojciec Pio przypominałby nam, że wiara i rozum nie są niespożyteczne. Nauka może wyjaśnić wiele rzeczy, ale nie może odpowiedzieć na najgłębsze pytania ludzkiego serca, mógłby stwierdzić. Wiara pomaga nam znaleźć sens i cel w naszym życiu, nawet gdy wszystko wokół nas wydaje się chaotyczne i bezsensowne. Ojciec Pio zachęcałby nas również do aktywnego praktykowania wiary. Wiara nie jest czymś biernym, mógłby powiedzieć. Powinniśmy żyć naszą wiarą poprzez nasze czyny, okazując miłość i współczucie innym. Prawdziwa wiara przejawia się w czynach miłosierdzia i służby. Drugie o miłości. Miłość była centralnym tematem nauk Ojca Pio. Wierzył, że miłość jest siłą napędową, która powinna kierować wszystkimi naszymi czynami. Miłość jest istotą wszystkiego, mógłby powiedzieć. Bez miłości nasze życie jest puste i bezsensowne. Miłość łączy nas ze sobą i z Bogiem. W świecie, w którym indywidualizm i konkurencja często przeważają, Ojciec Pio przypominałby nam o znaczeniu miłości altruistycznej. Prawdziwa miłość jest bezinteresowna, mógłby stwierdzić. To miłość, która prowadzi nas do stawiania potrzeb innych ponad nasze własne, do wybaczenia i poszukiwania pojednania.
Ojciec Pio zachęcałby nas również do postrzegania miłości jako siły przekształcającej. Miłość ma moc uzdrawiania głębokich ran i przynoszenia pokoju tam, gdzie jest konflikt, mógłby powiedzieć. Gdy prawdziwie kochamy, jesteśmy w stanie przezwyciężać bariery i budować mosty zrozumienia i solidarności. Trzecie, o cierpieniu. Ojciec Pio, który wiele cierpiał w swoim życiu, miał głębokie zrozumienie ludzkiego cierpienia. Przypominałby nam, że cierpienie jest nieuniknioną częścią życia, ale może zostać przekształcone w coś pozytywnego. Cierpienie jest okazją do wzrostu duchowego, mógłby powiedzieć. Poprzez cierpienie możemy zbliżyć się do Boga i znaleźć głębszy sens w naszym życiu. W świecie, w którym wielu ludzi stara się unikać cierpienia za wszelką cenę, Ojciec Pio zachęcałby nas do stawiania czoła naszym bólom z odwagą i wiarą. Cierpienie nie powinno być unikane, ale zaakceptowane i przekształcone, mógłby stwierdzić. Gdy cierpimy, możemy ofiarować nasze cierpienie Bogu i prosić Go, aby użył go dla dobra innych. Ojciec Pio przypominałby nam również o znaczeniu współczucia i wzajemnego wsparcia w cierpieniu. Gdy widzimy kogoś cierpiącego, powinniśmy zbliżyć się z miłością i współczuciem, mógłby powiedzieć. Cierpienie wspólne staje się lżejsze, a razem możemy znaleźć siłę i pocieszenie. Czwarte, o technologii. Technologia jest cechą definiującą współczesny świat, a ojciec Pio, chociaż żył w innej epoce, miałby zrównoważony pogląd na jej użycie. Technologia może być potężnym narzędziem dobra, mógłby powiedzieć. Ale powinniśmy używać jej z mądrością i odpowiedzialnością, zawsze pamiętając, że prawdziwa wartość tkwi w relacjach ludzkich i duchowości. W świecie, w którym technologia często nas rozprasza i izoluje, ojciec Pio przypominałby nam o znaczeniu zachowania równowagi. Technologia nie powinna zastępować naszych ludzkich połączeń, mógłby stwierdzić. Powinniśmy używać jej do zbliżania się do siebie, do dzielenia się wiedzą i miłością, a nie do oddalania. Ojciec Pio zachęcałby nas również do refleksji nad etycznym i moralnym wpływem technologii. Technologia powinna służyć dobru wspólnemu i nie być używana do wykorzystywania lub szkodzenia innym, mógłby powiedzieć. Zawsze powinniśmy zastanawiać się, jak nasze działania technologiczne wpływają na świat wokół nas i szukać rozwiązań, które promują sprawiedliwość i pokój. Piąte, o nadziei. Nadzieja jest tematem powracającym w naukach Ojca Pio. Przypominałby nam o znaczeniu utrzymania nadziei, nawet w najtrudniejszych czasach. Nadzieja jest światłem, które nas prowadzi w ciemnościach, mógłby powiedzieć. Bez nadziei tracimy zdolność do marzenia i walki o lepszą przyszłość.
W świecie, w którym wielu ludzi czuje się bez nadziei w obliczu kryzysów ekonomicznych, społecznych i środowiskowych, Ojciec Pio zachęcałby nas do zachowania wiary w dobroć i opatrzność Bożą. Bóg nigdy nas nie opuszcza, nawet gdy wszystko wydaje się stracone, mógłby stwierdzić. Powinniśmy ufać, że On jest z nami, prowadząc nas i wspierając. Ojciec Pio przypominałby nam również o znaczeniu działania z nadzieją. Nadzieja nie jest bierna, mógłby powiedzieć. Powinniśmy aktywnie pracować nad budowaniem lepszego świata, ufając, że nasze wysiłki, nawet najmniejsze, mogą zrobić różnicę. Ojciec Pio, ze swoją mądrością i głęboką duchowością, nadal jest głosem relewantnym i inspirującym dla współczesnego świata. Jego słowa o wierze, miłości, cierpieniu, technologii i nadziei wyzywają nas do życia bardziej świadomego i współczującego. W świecie, który często wydaje się zagubiony w chaosie i niepewności, nauki Ojca Pio oferują nam światło i kierunek. Poprzez naśladowanie jego przykładu możemy znaleźć pokój, cel i drogę do bardziej nadziei i miłosiernej przyszłości.